Wniosków formalnych. Bardzo proszę, pan poseł Jarosław Sachajko, Republikanie.
Woda jeszcze w Sejmie jest.
Dobra, dziękuję. Panie pośle, jest pan poseł. Bardzo proszę. Wniosek przeciwny będzie wtedy, kiedy będzie wniosek. Bardzo proszę.
Panie marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo. 2 dni temu Rosja dokonała haniebnej dewastacji polskiego cmentarza wojennego w Katyniu. Usunięto płaskorzeźby Orderu Virtuti Militari i Krzyż Kampanii Wrześniowej. To jest atak na polską pamięć, historię i honor. Najpierw wymordowali naszych oficerów, potem przez pół wieku kłamali, że to nie oni, a dziś profanują miejsca ich spoczynku. To jest moralny poziom państwa bandyckiego. Wnoszę o przerwę i informację premiera, jakie natychmiastowe działania zamierza podjąć wobec symboli rosyjskiej dominacji w Polsce, w tym wobec najbardziej widocznego z nich, Pałacu Kultury i Nauki, który od 70 lat góruje nad Warszawą jako monumentalny, monumentalny pomnik podległości wobec Związku Sowieckiego. Panie premierze, proszę pokazać Polakom, czy macie odwagę bronić polskiej pamięci i godności, czy dalej będziecie za wszystko obwiniali prezydenta i opozycję. Dziękuję.
Poseł Meysztowicz, wniosek przeciwny.
Panie Marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo.
Bardzo proszę.
Dzisiaj chciałem się zwrócić do państwa jako najgorszy, najmarniejszy i najbardziej żałosny i bezwartościową część polskiego społeczeństwa. Tak słońce Żoliborza wyraża się o Polakach. Nie ma go dzisiaj, nie ma słońca z Żoliborza. Proszę państwa, to jest skandaliczne, że w takich słowach wyraża się o Polakach. Mam apel do pana prezesa, którego dzisiaj nie ma, o to, żeby przestał obrażać Polaków i przestał dzielić Polaków. Pora zakończyć tą wojnę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Działa już? Dziękuję jeszcze.
Głosowało 418 posłów, za 180, przeciw 231, wstrzymało się 7. Wniosek Sejm odrzucił. Bardzo proszę, pan poseł Włodzimierz Skalik. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze! Wydawało się, że po środowym wystąpieniu już nic gorszego ze strony ministra i wicepremiera Radosława Sikorskiego nas nie spotka, w którym okazał wyjątkową pogardę dla przeciwników politycznych, określając ich mianem pentaków i obraził naród węgierski, nazywając Węgry krajem pod rządami skorumpowanych nacjonalistów. Przepraszamy za to naszych najbardziej sprawdzonych i wiernych braci Węgrów. Niestety zakomunikował, że osobistą decyzją przekaże na rzecz przeżartej korupcją Ukrainy 100 milionów dolarów polskiego podatnika. To w mojej opinii zdrada polskich interesów i przekroczenie uprawnień. Wnoszę o odroczenie obrad, by pan premier wszczął procedurę odwołania ministra Sikorskiego, a gdy to nie zostanie podjęte, proszę posłów opozycji, zachęcam ich do złożenia wniosku o wotum nieufności wobec niego.
Dziękuję serdecznie.
Radosław Sikorski.
Dziękuję serdecznie. Wniosek przeciwny, pan poseł Jabłoński. Bardzo proszę.
Wniosek przeciwny, bo tu nie ma co odraczać, tylko pan premier Tusk powinien wyjść tutaj natychmiast i powiedzieć, dlaczego ten pan Kierwiński, który tam siedzi z tyłu, cały czas jest ministrem. Panie premierze Tusk, tydzień mija prawie od zamachu. Nie wiem, czy pan wie, że pana minister Kierwiński wczoraj był pytany w waszej zaprzyjaźnionej telewizji, kontrolowanej telewizji w likwidacji, i nawet nie wiedział, ile tam pociągów przejechało. Wy nawet sami siebie nie potraficie poinformować. I teraz tak, możemy się śmiać z tego, że tam jakiś pogłos mu coś zagłuszał, ale to jest naprawdę poważna sprawa. Bo będziemy mieli, posłuchajcie teraz uważnie, będziemy mieli najprawdopodobniej w ciągu najbliższych tygodni i miesięcy kolejne ataki. Oby żaden z nich się nie udał. Ale jeżeli ten atak, który się zdarzy, trzeba się z tym liczyć, jeśli ten atak będzie skuteczny, jeśli zginą ludzie, to to będzie twoja, Donaldzie Tusku, odpowiedzialność. Bo tego człowieka, tego niekompetentnego człowieka zrobiłeś ministrem. Odwołaj go jeszcze dziś.
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 433 posłów, za 25, przeciw 397, wstrzymało się 11. Sejm wniosek odrzucił. Bardzo proszę, pan poseł Maciej Konieczny, koło Razem.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Opublikowany właśnie raport Grupy Organizacji Śledczych wskazuje na użycie na szeroką skalę produkowanego w Polsce trotylu przez Izrael w strefie Gazy. Trotyl produkowany przez bydgoski Nitrochem eksportowany był do Stanów Zjednoczonych, skąd już w formie bomb z serii MK-80 trafiał do Izraela. Rodzi to uzasadnione pytanie o potencjalne uwikłanie polskiego producenta w izraelskie zbrodnie i możliwą odpowiedzialność karną. Stąd pytanie, panie premierze Kosiniaku-Kamyszu, czy podczas podpisywania ostatniego kontraktu na eksport ryzyko takie było brane pod uwagę i dlaczego pomimo to zdecydowano się podpisać ten kontrakt? Jeszcze jedno pytanie, tym razem tak do ministra Kosiniaka-Kamysza, jak i do panów Błaszczaka i Macierewicza. Dlaczego pomimo tego, że jesteśmy jedynym producentem trotylu w Europie, mamy rezerwy amunicji artyleryjskiej zaledwie na kilka dni walki? Dlaczego materiały wybuchowe produkowane w Bydgoszczy spadają na głowy jemeńskich i palestyńskich cywilów, a nie służą naszej polskiej obronności?
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wniosku nie było. Pan poseł Czesław Hoc, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, wniosek formalny o stwierdzenie kworum. Sprawa jest poważna. Chodzi o zdrowie i życie Polek i Polaków. Nowa pani minister zdrowia powiadomiła, że będzie likwidować 1/3 polskich szpitali. Proponuje się porody na SOR-ach. I teraz dowiadujemy się właśnie, że pani minister ma nowe marzenie. Cytuję: pacjent przede wszystkim najpierw zapłaci sam fakturę, potem pójdzie do swojego ubezpieczyciela po pieniądze. O takim systemie w Polsce marzę. Szok. Czyli chcesz być zdrowy? Najpierw zapłać. Chcesz ratować swoje życie? Najpierw kasa. A gdzie wartości konstytucyjne? Gdzie równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej? Gdzie misja szpitali? Gdzie empatia? Gdzie humanizm? Gdzie etyka? Gdzie wreszcie niesienie ulgi w cierpieniu? A cierpienie w medycynie ma sens wtedy, kiedy jest nadzieja. Nawet tę nadzieję odbieracie. Salus aegroti suprema lex esto. Dobro pacjenta jest najwyższym prawem. Nie faktura, nie procedura, nie zysk, tylko dobro pacjenta.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Prawo i Sprawiedliwość nigdy nie...
Dziękuję bardzo. Proszę państwa, obecnie przystąpimy do stwierdzenia kworum. Proszę o naciśnięcie. Słucham.
Pan poseł Piontkowski, wniosek przeciwny. Proszę bardzo.
Nie tylko w służbie zdrowia, ale także w polskiej edukacji dzieje się naprawdę tragicznie. Dziś będziemy rozpatrywali wniosek o zmianę prawa oświatowego, który ma zakończyć tę destrukcję rozpoczętą przez obecne Ministerstwo Edukacji, bo oni nawet wstydzą się słowa narodowej. Chcą doprowadzić do tego, aby polskie szkoły publiczne spotkał ten sam los, co szkoły publiczne na Zachodzie. Czyli żeby nie uczono, a żeby tam się dzieci po prostu bawiły. Chcą doprowadzić do tego, żeby ci, którzy chcą swoje dzieci dobrze wykształcić, posyłali je do szkół płatnych. Trzeba się temu zdecydowanie przeciwstawić, bo rzeczywiście będzie tak, jak piszą internauci, że polskie szkoły publiczne będą przygotowały tylko i wyłącznie do tego, aby Polacy byli zbieraczami wiadomych produktów w Niemczech. Czas powstrzymać destrukcję polskiej szkoły, czas zacząć, aby polska szkoła rzeczywiście odpowiadała interesom narodowym, aby dobrze kształciła i aby to była polska szkoła, a nie szkoła kształcąca tylko i wyłącznie na potrzeby Europejczyków i Niemców. Polska szkoła
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, bo zapomniał pan powiedzieć, dlaczego pan jest przeciwko sprawdzeniu kworum.
nie poprawi działalności tego rządu. Nie.
A, dziękuję bardzo. Obecnie przystąpimy do stwierdzenia kworum. Proszę o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu. Dziękuję. Obecnych jest 430 osób. Mamy kworum. Bardzo proszę, pani poseł Aleksandra Leo, Polska 2050.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Rosjanie, a konkretnie dyrekcja kompleksu Pomnika Katyńskiego, usunęła z polskiego cmentarza wojennego w Katyniu płaskorzeźby Orderu Virtuti Militari oraz Krzyża Kampanii Wrześniowej. To nie jest przypadek, to celowy polityczny akt dewastacji, próba wymazania polskich symboli oraz prawdy o zbrodni katyńskiej. Gdzie są ci wszyscy pseudopatrioci z Braunem, z Mentzenem na czele? Gdzie są politycy, którzy codziennie gardłują o Wołyniu, o nie naszej wojnie? Dlaczego milczycie, ruskie onuce? Rosyjska swołocz pluje nam w twarz, a Konfederacja i Braun dalej szczują na Unię Europejską. Czy widzieliście ślady tej informacji na profilach posłów, którzy są rosyjską piątą kolumną w Polsce? Wstyd!
Dziękuję. Pani posłanka Paulina Matysiak.
Pani posłanka Paulina Matysiak, niezrzeszona.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Pan premier będzie dzisiaj występował i byłoby dobrze, żeby w swoim wystąpieniu odniósł się do kwestii związanych z telewizją Polonia. 30 października, nie wiem, czy państwo są świadomi, uchwała likwidatora, która została zatwierdzona przez Radę Nadzorczą, mówi o tym, że zostaje ustanowiony likwidator jednostki organizacyjnej spółki pod nazwą Program TV Polonia. Dalej w tym paragrafie uchwała stanowi, że do zakresu działania likwidatora należy likwidacja programu TV Polonia do dnia 1 grudnia. Panie premierze, to jest ostatnie posiedzenie przed 1 grudnia i to jest ostatni moment, żeby Wysoka Izba usłyszała, czy program TV Polonia będzie dalej funkcjonował i jakie programy będą nadawane w tej stacji. To jest bardzo niepokojące dla Polaków, dla Polonii, którzy są przyzwyczajeni do tego, że oglądają ten program i otrzymują informacje z tego programu. Jak wygląda sytuacja telewizji Polonia?
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Pani poseł Dorota Łoboda, Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie pośle Piontkowski, Prawo i Sprawiedliwość jest ostatnim ugrupowaniem, które ma prawo wypowiadać się w kwestii edukacji. Anna Zalewska zdemolowała system. Przemysław Czarnek go skrajnie zideologizował, poniżając nauczycieli, poniżając uczennice i uczniów. Przemysław Czarnek rozdawał wille, które w tej chwili są sprzedawane z zyskiem dla osób, które je wcześniej od niego otrzymały. Nie macie prawa wypowiadać się o jakości polskiej edukacji, dlatego że wy ją zniszczyliście. Ministra Barbara Nowacka i koalicja 15 października naprawia to, co wy zepsuliście.
Panie pośle, proszę panów, ale mamy problem, bo zgodnie z artykułem 184 ustęp 5 przed przegłosowaniem wniosku może być ewentualnie wysłuchany jeden przeciwny wniosek, o ile wniosek formalny został postawiony. Nie został postawiony. Proszę państwa, bardzo proszę o zabranie. Aha, jeszcze pan poseł Józefaciuk się dopisał. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jak próbowałem wielokrotnie wykazać, obecna reforma edukacji jest nieprzygotowana. Ja, nauczyciel siedmiu przedmiotów, były dyrektor szkoły, były inspektor organu prowadzącego, do niedawna członek Komisji Edukacji i Nauki, nie mam pełnej wiedzy o zmianach, a co dopiero nauczyciele, rodzice, organy prowadzące, którzy za kilka miesięcy mają wykonywać tę reformę.
Pani minister, przed głosowaniem za chwilę mam pytanie. Dlaczego 2 dni temu do konsultacji przedstawiono inną podstawę programową z geografii niż ta, nad którą dzisiaj głosujemy? Dlaczego przedstawiono inną niż ta, którą wypracowali eksperci na zlecenie IBE? Szanowni Państwo, reforma jest niegotowa, bez pilotażu, bez wizji całości systemu. Edukacja potrzebuje stabilizacji, a nie hektycznej zmiany. Ten druk na tym etapie należy odrzucić i mówię to jako praktyk.
Dziękuję bardzo. Nie było żadnego wniosku. W związku z tym, proszę państwa, bardzo proszę o zabranie głosu prezesa Rady Ministrów, pana Donalda Tuska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, panie posłanki, panowie posłowie, bardzo krótko chciałbym powiedzieć kilka, jak sądzę, kluczowych słów, jeśli chodzi o sytuację, w jakiej znalazła się nasza ojczyzna w związku z wojną rosyjsko-ukraińską i postępującą eskalacją ze strony Rosji, eskalacji napięcia i prób destabilizacji naszego państwa. Powiem rzeczy oczywiste, ale one, jak sądzę, muszą dotrzeć do wszystkich bez wyjątku, szczególnie osób publicznych, szczególnie polityków. Na tej sali, w Senacie, w Pałacu Prezydenckim, w rządzie, wszędzie tam, gdzie osoby publiczne zabierają głos i mają wpływ na zdarzenia, na decyzje, na opinię ludzi. Ostatnie wydarzenia nie zostawiają miejsca na jakiekolwiek złudzenia. Rosja realizuje kolejny etap wojny hybrydowej, którego celem jest destabilizacja naszego państwa. I muszę to dzisiaj jeszcze raz głośno i wyraźnie powiedzieć, bo nie wszyscy moim zdaniem, i nawet dzisiaj to było słychać, zrozumieli powagę sytuacji i wyzwania, przed jakim stanęliśmy. Albo nie zrozumieli, albo nie chcieli zrozumieć. Akcje dywersyjne od wielu miesięcy inspirowane i wprost organizowane przez służby Kremla przekroczyły ostatnio pewną krytyczną granicę. I dziś można już mówić wręcz o państwowym terroryzmie. Celem działań stały się zniszczenia, życie ludzi i destabilizacja podstaw państwa polskiego.
Wysadzenie torów kolejowych, zniszczenie trakcji, potężna akcja dezinformacyjna i propagandowa temu towarzysząca, w tym słowa o partyzantce w Polsce, które wybrzmiały w Rosji, pobicie naszego ambasadora. To wszystko są ostatnie dni i godziny. Rosja za wszelką cenę chce nas osłabić, bo dziś Polska jest zbyt silna, by ją zaatakować wprost. Strategia Moskwy jest czytelna. Według niej mamy być skłóceni z Europą, skłóceni z Ukrainą i, najważniejsze, skłóceni wewnętrznie. Nie możemy dopuścić do tego, aby ten scenariusz, ani żadna jego część został zrealizowany. I to zależy od nas samych i od nas wszystkich. Dlatego zwracam się jeszcze raz do każdej Polki, każdego Polaka i szczególnie do każdego na tej sali i w Pałacu Prezydenckim. Nie mówię do tych, którzy są po tamtej stronie, dla pieniędzy czy z innego powodu. Są straceni. Mówię do tych, co nie rozumieją, co dali się omotać kłamstwom, którzy błądzą. Opamiętajcie się, póki jeszcze jest czas. Mówię twardo, ale naprawdę z najlepszą wolą. To, co w spokojnych czasach jest głupotą, błędem czy grzechem zacietrzewienia, w czasie wojny staje się zdradą. Dla każdego polskiego polityka, który nie jest zdrajcą, mam 5 prostych przykazań. Mówiłem już o nich, ale nie do wszystkich dotarło. Przypomnę je jeszcze raz. Pierwsze. Nie powtarzaj kłamstw rosyjskiej propagandy. Drugie. Nie podważaj zaufania do polskiego wojska i polskich służb. I nie przeszkadzaj im w działaniu. Trzecie. Nie osłabiaj państwa i jego spójności sabotażem legislacyjnym, tym współczesnym liberum veto. Rosja zawsze lubiła polskie liberum veto. Czwarte. Nie podważaj jedności europejskiej. Bądź za silnym Zachodem, nie za Rosją.
Piąte. Stój po stronie Ukrainy w jej wojnie z Rosją, bez żadnego ale. Każde takie ale działa na rzecz Rosji, a więc przeciw naszemu bezpieczeństwu. Pamiętaj, w czasie wojny nie ma żadnego ale. Po prostu albo jesteś za Polską, albo przeciw niej. A w kwestii narodowego bezpieczeństwa wobec rosyjskiego zagrożenia albo będziemy zjednoczeni, albo nie będzie nas wcale. Prościej nie mogę i mam nadzieję, że wreszcie dotarło. Dziękuję.